Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie po małej przerwie, ale szczerze mówiąc jakoś nie miałam absolutnie nastroju na nagrywanie, na Instagramie też mnie nie było przez to wszystko, co się teraz dzieje, ale sama bardzo lubiłam oglądać filmiki i coś, wiecie, normalnego na YouTubie. I dzisiaj akurat wstałam w bardzo dobrym humorze, jest dzisiaj w ogóle Dzień Matki, możliwe jeszcze, że wrzucę ten filmik dzisiaj, więc w UK mamy dzisiaj Dzień Matki, więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam, które obchodzą to święto dzisiaj również. I jakoś tak, jest piękna pogoda i właśnie dostałam te piękne kwiaty tam, które dalej nie wiem gdzie ukryli przez 2 dni, bo nikt nie wychodził z domu przez 2 dni, a mój syn to już w ogóle ponad tydzień, więc do tej pory przez tyle lat nie znalazłam kryjówki mojego męża na prezenty. Dajcie znać, czy wasi mężowie mają, czy partnerzy mają jakieś kryjówki przed wami na prezenty i jeszcze ich nie znaleźliście. Myślałam, że już znam wszystkie. Jest podejrzenie garażu, ale 2 dni w garażu kwiatki, więc nie wiem. No, ale są piękne kwiaty i jeszcze w ogóle mój synek jak wstał, pierwsze co powiedział, to powiedział I love you, więc w ogóle mam taki dobry humor dzisiaj. No, więc postanowiłam zrobić dzisiaj denko, bo wrzucałam coś do mojej właśnie torby z zużytymi kosmetykami. Stwierdziłam, że jest tutaj strasznie dużo rzeczy już i będzie odpowiedni czas, żeby zrobić denko, więc mam nadzieję, że miło ze mną dzisiaj spędzicie czas. I zacznę od kredki, którą mam od lat, już naprawdę lat. Była bardzo, bardzo, wiecie, wydajna. To jest kredka z Chanel, nie powiecie, bo wiecie, co tu już zostało z niej. Ona miała gąbeczkę, którą ja bardzo rzadko używałam do, wiecie, do rozcierania, ale ten kolor był tak cudny, absolutnie najpiękniejsza kredka, jaką w życiu miałam. To był brąz z takimi złotymi drobinkami, więc na oku to wyglądało przepięknie. Kredka była bardzo miękka i bardzo łatwo się nią malowało, więc nie używałam jej super często, tak raz na jakiś czas, tak powiem, taki ładniejszy, jak sobie kreski robię ładniejsze. No, ale widzicie, no ma lat multum, <laughs> ale była przepiękna, więc to był kolorek albo 66, albo 99, nigdy nie wiem który, ale chyba 66. Zużyłam balsam do ciała z Garniera, uwielbiam ten balsam, to jest Body Tonic i to jest taki, on jest nawilżający, ale daje taki efekt, wiecie, od razu ujędrnionej skóry, więc bardzo fajny efekt, bardzo fajne samo uczucie nakładania tego balsamu. Kiedyś uwielbiałam te balsamy, używałam ich non stop, więc teraz na pewno będę jeszcze do nich wracać. Ale ten balsam jest super i przepięknie pachnie, bardzo lubię ten zapach.
Żel pod prysznic z Ziai, to jest mydło pod prysznic, sorry. To było żurawina i poziomka. Uwielbiam produkty do kąpieli z Ziai, one pachną absolutnie cudownie. Mój synek teraz ma gumę balonową, więc mu podkradam, bo pachnie tak cudownie. Więc sami też mamy zresztą Ziaję teraz. Kolejna ziajka. Krem, kultowy krem oliwkowy. Bardzo fajnie się u mnie sprawdził. Używałam go sobie na noc, jest bardzo tłusty. Na początku pod jeden podkład fajnie mi się na dzień sprawdzał, ale przy innych już był jednak za tłusty i stwierdziłam, że inny będę miała krem właśnie na dzień, a ten będę używać na nos i pięknie na noc i pięknie nawilżał, więc krem był bardzo fajny. Ja chyba go miałam pierwszy raz w ogóle w życiu. O, pastę, nie wiem, że wrzuciłam. Ulubiona pasta mojego synka, czyli Ziajka Czary Mary. Absolutnie pyszny smak, chyba dlatego mój syn lubi myć zęby. Mam masę maseczek, mam nadzieję, że przeżyjecie to wszystko. Ta była genialna, cudowna, absolutnie. To są te koreańskie, chyba tak. I ta była kokosowa w płachcie. Nawilżająca, cudowna była mega nawilżająca. Nałożenie, wszystko było po prostu, była idealna. Polecam serdecznie. Te maski są super, z Dr. Mola Veggie Smoothies. Ta zielona miałam jeszcze, nie wiem czy już w poprzednim denku, miałam jeszcze czerwoną i żółtą i wszystkie były super. Naprawdę bardzo polubiłam się z tymi maseczkami w płachcie. Puder to był puder do kąpieli z Isany. Cudowny, przepięknie pachniał, bo to jest kokos i wanilia. Daje pianę, o dziwo, myślałam, że ten puder nie będzie dawał piany, ale jest fajna piana, pięknie pachnie, uwielbiam te produkty. Kolejna z Dr. Mola muffinka. Też była fajna, to była żurawinowa. Naprawdę super te maseczki są. Nigdy się w ogóle nie spotkałam z tą firmą, ale dawno mnie w Polsce nie było. Mydełko do rąk z cienia, cudowne, to jest aromatyczna śliwka. Ja ją chwilę miałam na dole w łazience, a potem ją schowałam, bo miałam świąteczne zapachy i potem ją z powrotem wsadziłam tam. Ale przepięknie pachniało, uwielbiam te mydełka. Niestety w Anglii nie są dostępne te mydełka w piankach, nie wiem dlaczego. Tu mamy dwa żele właśnie mojego synka, świąteczne aromaty, czekolada i pomarańcza i bąbelkowa kola. To są, tutaj zepsuliśmy, nie wiemy dlaczego zepsuło się zapięcie. W tamtym zresztą czerwonym też zepsuliśmy, ale to dlatego, że zrzuciłam pod prysznicem mi się rozwaliło. No ale tego nie da się zamknąć. Przepięknie pachną, dają dużo piany, więc super się sprawdzają.
Dla mojego synka. Tu takie maseczki z Be Beauty, bardzo je lubię. Tu jest kokosowa, to jest ta, co nakładacie, zostawiacie i potem możecie wytrzeć, wiecie, zmyć nadmiar i wklepać. Ja sobie z tych dwóch aplikacji zrobiłam w sumie 4 aplikacje bo nie wiem, czy jest sens właśnie tak nakładać tak strasznie dużo, a potem połowę tego zmywać. Chyba właśnie u Ani Ani widziałam, że tak robiła z tymi maseczkami, więc ja też sobie rozdzieliłam i miałam na więcej razy i praktycznie całość się, wiecie, wchłonęła. Tu mamy sole do kąpieli, tu jeszcze pewnie jakaś będzie ta niebieska, też kokos i tu jest w ogóle z mocznikiem, ale tu jest kokos i wanilia. To są te, co robią wodę niebieską, więc super, tą się dzielę zawsze z synkiem. I tu jedno właśnie świąteczne mydełko zużyliśmy, piernikowe. Mam jeszcze to drugie jabłko chyba z cynamonem, więc zużywamy powoli, mamy i w kuchni na dole, więc niedługo się drugie też zużyje, ale jest cudowne, przepięknie pachniało. Szkoda tylko, że takie piękne opakowanie, a nie mogło stać, wiecie, na umywalce, bo to jest typowy do uzupełnienia. Tu mam eyeliner z Maybelline, niestety on mi wysechł, długo leżał i troszkę o nim zapomniałam i niestety jak już chciałam użyć, to już był taki strasznie suchy, więc nie wiem, czy nawet połowę zużyłam, ale ja go bardzo lubię, wracam nieraz do niego, bo bardzo łatwo mi się nim maluje kreski, wiecie, z użyciem pędzelka, więc na pewno jeszcze do niego wrócę. Tu mam maskarę z Maybelline Total Temptation, absolutnie uwielbiam tą maskarę, ale niestety duży, duży minus i to wiem, że nie tylko u mnie. Bardzo szybko się kończy, szybko gęstnieje, wystarczy na jakiś miesiąc, ale maskara jest super, naprawdę te rzęsy wyglądają tak pięknie, więc od czasu do czasu będę pewnie kupować i wracać do niej. Bardzo lubię również tą do brwi kredkę właśnie z tej serii, która mi się zresztą też kończy. Tu mam taki zestaw z Moi Lux, to miałam w tym pudełeczku Scrub and Glow Highlighting Kit. Nie wiem, czy się z nim coś dzieje, czy mnie się wydaje, ale nie podoba mi się już ten produkt. To były podwójny, bo to był puder, a tu był taki w kremie. Ale jest jakiś dziwny i stwierdziłam, że się z nim rozstanę, bo nie wiem, czy się coś nie tak dzieje z tym produktem, czy mnie się tylko wydaje, ale nie podoba mi się, więc on też idzie do kosza. To są super pudrowe pianopotwory, jeżeli szukacie coś fajnego dla dzieci. Mieliśmy już kiedyś, robią mega pianę, w różnych kolorach są, więc barwią również wodę. Są naprawdę, naprawdę fajne. A jeszcze nam się udało, bo tutaj powinno być 6, a mieliśmy 7. Więc mieliśmy jednego gratis. Absolutnie rewelacyjna sól do kąpieli, ona była w ulubieńcach, ile dobrze pamiętam. Czekolada i cynamon, to w ogóle tak cudnie pachniało, w ogóle ta sól była taka śliczna, taka błyszcząca, Z masłem z kakao i olejkiem z cynamonu. Rewelacyjna sól. Wiem, że są inne zapachy, bo widziałam u Sylwii S, że miała właśnie tutaj gdzieś kupowała. Mydełko takie do uzupełnienia Palmolive. Bardzo lubię te mydełka, więc na dole mam i w kuchni, i w toalecie właśnie mam te dozowniki, więc jak mam takie do uzupełnienia, to kupuję właśnie takie. Suchy szampon z Isany, super zapach, bardzo, bardzo mi się podobał, kwiatowy, egzotyczny. Ja w ogóle bardzo lubię tą Isanę, niestety ta jest niedostępna oczywiście. Moim zdaniem Batiste i Isana są rewelacyjne, bardzo, bardzo polecam, jeżeli jeszcze jakimś cudem nie używaliście. Szampon do włosów, super szampon, u mnie dużo hitów, chociaż będą dwa absolutne buble, to potem do nich dojdziemy. Rewelacyjny szampon do włosów z Palmersa, w ogóle nie widziałam, to też u którejś youtuberki widziałam dopiero produkty do włosów. Super szampon, nawilżający szampon z olejkiem kokosowym. Były naprawdę włosy bardzo fajne, jestem z niego bardzo zadowolona, więc na pewno jeszcze do niego wrócę. Muszę jeszcze jakieś zobaczyć, jakieś odżywki czy coś. Dwie rzeczy mojego synka, tu z Carrefoura, ile dobrze pamiętam. Tak, z Carrefoura takie perełki do kąpieli. Moja mama kupiła z naturalne olejki z awokado i pestek winogron, zapachu mango. Bardzo fajne perełki. I taka super kula, to mnie się pytałyście właśnie, gdzie można ją kupić. W Biedronce, ale też nie zawsze są, a moja mama mówi, że nie zawsze dostępne są, czasami udaje się znaleźć. Jest super wielgachna kula, w środku jest mały dinozaur w takim pudełeczku, więc super, mamy dwa dinozaury. Tu jest o super krem do rąk, co roku go dostaję na święta od mojej siostry. Piernik imbir i cynamon z Ziai, bardzo go lubię, właśnie go skończyłam. U mnie się bardzo dobrze sprawdza, ładnie pachnie, fajnie nawilża, a pompka to już w ogóle idealny na toaletkę. Żel pod prysznic z Harry'ego Pottera, to był żel z tego zestawu, z tego kuferka, co dostałam na święta, tam były 4 żele, do kąpieli w sumie, i zużyłam Slytherin. Muszę powiedzieć, że był bardzo fajny, bo bardzo ładnie, bardzo fajnie się pienił, ładnie pachniał, ale wydaje mi się, że był zapach taki troszkę męski. Myślałam, że będą wszystkie dokładnie takie same, bo tylko jest napisane, że mają lekki zapach, ale teraz używam niebieski, Ravenclaw, a zapach już jest inny, więc fajnie, podejrzewam, że ten żółty i czerwony będą bardziej owocowe, ale ten żel był bardzo fajny. Tu mam odżywkę z Pantene Repair. Bardzo często do nich wracam, jak nie wiem co kupić, to zwykle kończy się na Pantene.
Staram się kupować je od czasu do czasu, żeby, mam nadzieję, że chociaż troszkę chronią moje włosy, które jak zresztą widzicie mają naturalne sombre, ponieważ zwlekałam strasznie z pójściem do fryzjera, a teraz wiadomo co się dzieje, więc nie wybieram się do fryzjera i kto wie <laughs> kiedy wybiorę się, więc mam nadzieję, że przeżyjecie, że mam taki niesamowity odrost na głowie. Tragicznie wyglądam, no ale cóż, trzeba było iść wcześniej. Tutaj mam krem pod oczy, też dopiero co skończyłam z Number 7, to jest firma Bootsowa i Protect and Perfect Intense, bardzo fajny krem, delikatny, bardzo długo go używałam jak to krem pod oczy. Fajnie się sprawdzał pod makijaż, więc nie mam nic złego do powiedzenia na jego temat. Z Perfekty te eye patch, węglowe płatki pod oczy, to już się nimi zachwycałam, są cudowne, rewelacyjne, bardzo Wam serdecznie je polecam. Rzeczywiście ta okolica pod oczami wygląda niesamowicie, tak wiecie, wyprasowana wręcz po tych płatkach, bo to ma być właśnie redukcja zmarszczek, więc polecam spróbować. Maseczka z cienia oczyszczająca z gruszką, bardzo fajna, bo bardzo ładnie pachniała. Lubię tego, ja wszystkie w ogóle maseczki tego typu lubię, więc taki typowy krem, więc to mogę polecić. Płatki pod oczy. To jest, nie wiem, czy to jakieś koreańskie, czy jakie. To jakiś czas <laughs> leżały i w końcu się doczekały. Płatki pod oczy z algami, które mają redukować cienie pod oczami oraz zwiększając elastyczność i jędrność skóry. Sama nie wiem, czy jakiś super efekt był. Były fajne, bo to były takie typowo żelowe, więc fajnie chłodziły i tak wiecie, no fajne były pod oczami, ale porównując do tych z Perfekty, to tamte były zdecydowanie dużo lepsze. I teraz <laughs> mam dwie maseczki z Marion, które wyglądają absolutnie apetycznie. I to były takie zimowe wersje. I teraz tak, różowa, tak, różowa była rewelacyjna. Tu były migdały i rokietnik nawilżająca. Super, absolutnie rewelacyjna. Natomiast po zielonej, i to był imbir i cynamon wygładzająca, dostałam niesamowitego podrażnienia. Miałam czerwoną twarz jak burak, więc to dosłownie po minucie poczułam, jak mi cała twarz piecze. Już tylko zmywałam, miałam normalnie całą twarz czerwoną. Masakra, więc wiem, że dziewczynom się sprawdzały. Widać, tam jest jakiś składnik, którego moja skóra nie lubi, a u mnie bardzo rzadko się zdarza, że coś się nie sprawdza. I drugi <laughs> bubel też z Marion, taka fajna maseczka.
Winter Bubble. I tu jest imbir, czarna herbata, może coś z tym imbirem jest, bo w tamtej też był imbir. Przeciwstarzeniowa. Tu myślałam, że mi twarz zafarbowała. Ta maseczka była, to była bąblująca. Tak, bąbelkująca maseczka. I ona była różowa sama w sobie. Super bąbelkowała, nic tam nie czułam, żeby się działo. Jak ja to zmyłam, to tam, gdzie miałam maseczkę, to byłam różowa i byłam pewna, że mi normalnie twarz zafarbowało. Więc zrobiłam najgłupszą rzecz, jaką mogłam, czyli zrobiłam sobie po raz drugi peeling, ponieważ zawsze robię peeling przed maseczką. Więc tą moją biedną, podrażnioną twarz jeszcze zjechałam peelingiem po raz drugi. <laughs> Nie zmyło się, myślałam, że się jakoś chociaż to rozumiem. Ale wstałam już bez tej różowej twarzy, więc to było też wywołane jakąś alergią na jakiś składnik. I tylko mnie twarz po prostu bolała, bo tak ją zjechałam. Ale niestety się nie sprawdziłam. Mam jeszcze drugą z tej serii. Mam nadzieję, że druga już będzie fajna, wypróbuję, ale na pewno nie rano, bo tą pierwszą zrobiłam sobie rano, tak, bo miałam dzień wolny. No i byłam cały dzień czerwona, <laughs> nie mogłam nigdzie wyjść. No ale no, nigdy mi się nie zdarzyło, więc byłam sama w szoku, że miałam takie podrażnienie. Tu miałam z Perfekty, to jest ten niezwykłe działanie ekstraktu śliny z jaskółczych gniazd. W ogóle takie <laughs> dziwne rzeczy robią. To się nawet fajnie sprawdziło u mnie, bo takich rzeczy to się trochę boję, bo jak śluz z ślimaka, tak samo u mnie kiedyś miałam krem z tego, próbkę i dostałam uczulenie, o widzicie, po tym dostałam uczulenie, ale to była tylko próbka. Więc takich <laughs> rzeczy się trochę boję, ale to takie, nie wiem, maseczka była sama w sobie fajna. Tu miałam Korean Energy plasterki na noc, głęboko oczyszczające na nos. Nie na noc. Tu były dwa fajnie zapakowane, w środku były dokładnie tak samo jak to opakowanie, tylko wiecie, że nie wyschły. Były fajne, wiadomo, nie wyczyszczą wszystkiego, co mamy na nosie, ale trochę wyczyściły, więc nie jest źle. Tu mam peeling, który kupiłam w Funciaku. Cukrowy to był peeling, był naprawdę fajny, tam w ogóle jakieś duże kawałki chyba tego kokosa były, bo to jest kokosowy peeling. Naprawdę był fajny, super zdzierał, nogi były niesamowicie gładkie, więc naprawdę fajny za funta. Kolejne dwie sole. Dużo zużywamy soli, zwłaszcza teraz, siedzimy w domu, więcej relaksu, więcej kąpieli godzinnych. Jeszcze jedne te płatki pod oczy, rewelacja. I wiecie co?
Dobra, jeszcze ten jest taki w sumie normalny denko z Eveline Liquid Precision Eyeliner 2000 czegoś. Mój syn jeszcze, on już ma tyle, że to już nad tym mój syn sobie ostrzył zęby. Bardzo fajne matowe wykończenie, bardzo fajny eyeliner. Lubię eyelinery bardzo z Eveline, więc on mi się sprawdziły. Niestety już czas na niego. I dwie rzeczy, które wolałabym nie wyrzucać, ale już muszę wyrzucić. Błyszczyk z Chanel, który ma miliard lat. Kochałam go i chyba trzymałam go tylko już, wiecie, z sentymentu. Taki miał śliczny kolorek, plus brokat, który jest z tej strony i on tak po prostu już leżał, nie używałam go, ale bez sensu, żeby po prostu zajmował mi miejsce. Numerek 67, kocham absolutnie ten błyszczyk. W ogóle ten pędzelek jest tak cudowny jak jedwab, po prostu cudowny błyszczyk. I coś, co nie zużyłam niestety, ponieważ wiem, że nie tylko mnie się to zdarzyło. Zastanawiam się, czy to dotyczy tylko i wyłącznie tego koloru, bo u dziewczyny widziałam właśnie takie jasne kolory. Hybryda z Eveline 290 Light Pink, absolutnie cudowny kolor. Niestety, jak otworzyłam, chciałam go użyć po raz dopiero w drugi. Patyczek, boże, patyczek, pędzelek był w środku, po prostu odpadł, więc z tym się absolutnie już nic nie da zrobić, nie ma pędzelka. On tutaj utknął na górze, więc nawet nie da się zużyć jakoś tego lakieru, więc bardzo niefajnie. Wspominałam Wam o tym już. No nic, lakiery mi się same sobie bardzo podobają. Pierwszy raz to się zdarzyło. Mam nadzieję, że to jakaś feralna, tylko ta z jednym kolorem, oby, oby. Ale niestety musi iść do kosza, bo już z nim nic nie zrobię. I to całe moje denko. Mam nadzieję, że miło ze mną spędzacie czas. Mam nadzieję, że siedzicie w domu. Jeżeli nie musicie oczywiście wychodzić, my chodzimy do pracy, no nie mamy wyjścia póki co. Ale mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. U nas póki co wszystko jest dobrze. Więc oby to się wszystko szybko skończyło i żebyśmy wrócili już do normalności. Zbierajmy się, oby było szybko dobrze i mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo w kolejnym filmiku. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, jeżeli macie jakieś pomysły. I do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!